Cześć, tu Sylwia Miller. Zapraszam Was na drugi odcinek na temat tego, czym jest psychoterapia. No dobra, słuchajcie, to chciałabym Wam teraz opowiedzieć o tym, bo to też często jest takie ciekawe, jak wygląda w ogóle początek terapii, jak wygląda ta pierwsza sesja albo te pierwsze sesje. I oczywiście przypominam, ja Wam cały czas opowiadam z perspektywy mojej, czyli z perspektywy terapeuty humanistycznego. Więc tak, pierwsza sesja wygląda w taki sposób, że przychodzi osoba i my się poznajemy. Ja dużo pytam, czy w ogóle ja zadaję bardzo dużo pytań, nie tylko na pierwszej sesji, ale na prawie każdej. I takie pytania, bo czasami jest tak, że pacjenci przychodzą i milczą, a czasami zaczynają dużo mówić. Wygląda to różnie. Więc ja zawsze pytam, co cię sprowadza do mnie? Co się takiego dzieje w twoim życiu, że w tym właśnie momencie postanowiłaś odbyć takie spotkanie ze mną? Więc ja zadaję pytania, chcę tak doprecyzować, co się dzieje z pacjentem. Pytam również pacjenta o jego oczekiwania. Czego byś ode mnie oczekiwał? Czy masz jakieś wyobrażenia na temat psychoterapii? Pytam też, co miałoby się zmienić w twoim życiu, jak terapia by się zakończyła po twojej myśli. I to tak naprawdę są wszystko pytania o cel, czyli w tym przypadku o potrzeby pacjenta, które nie muszą być od początku pacjentowi znane, ale o tym powiemy w innym może podcaście, bo to bardzo ważny temat. Więc pierwsza sesja dla mnie to jest sesja, na której ustalamy kierunek, ustalamy po prostu kierunek pracy. Ten kierunek musi być osiągalny, możemy w jakimś sensie mierzalny, możemy porozmawiać, po czym poznamy tą zmianę. Ja też opowiadam na pierwszej sesji o tym, jak ja pracuję, czego się mogą po mnie spodziewać, ale też pytam, czy są jakieś pytania do mnie, czy jest coś, co budzi twoje zainteresowanie, czy chcesz, żebym ci o sobie coś opowiedziała. Jeśli tak, to robię to z dużą otwartością. I czasami to wszystko, o czym mówię, udaje się zrobić na jednej sesji, a czasami ten początek to tak naprawdę to nie jest jedna sesja, tylko 3-4 sesje, to też zależy. I docelowo chodzi o to na tym początku, żebyśmy doprecyzowali potrzebę pacjenta, cel, która w trakcie terapii się może zmieniać. Ja też mam taką zasadę, że po około 2-3 miesiącach, też w zależności od sytuacji, podsumowuję sobie pracę z pacjentem i rozmawiamy o tym, gdzie byliśmy, gdzie jesteśmy, gdzie podążamy, czy coś się zmieniło, czy nie. Chociaż można powiedzieć, że robimy to cały czas na bieżąco, ale czasami całą sesję poświęcam na to, żebyśmy sobie obgadali, czy jakby cały czas idziemy w tym samym kierunku. I to, co jest ważne, to na pierwszych sesjach, mówię, to nie musi być konkretnie pierwsza, ale druga, trzecia, ustalamy kontrakt terapeutyczny.
Więc chciałam Wam powiedzieć parę słów, co to jest kontrakt terapeutyczny. Jest to ustna umowa ustalająca zasady współpracy, czyli tak naprawdę psychoterapii. I tutaj za każdym razem on może wyglądać trochę inaczej, ale ja mówię o takich sprawach organizacyjnych z jednej strony, a z drugiej strony o tym, co faktycznie się będzie działo na spotkaniach. Czyli ustalamy cenę, bo terapia jest to usługa, za którą terapeuta dostaje wynagrodzenie. Ustalamy też zasady przekładania, ustalania sesji i odwoływania. I też mogę powiedzieć Wam, jak jest u mnie. U mnie jest na przykład tak, że bardzo ważna jest dla mnie taka zasada, że odwołujemy i przekładamy sesję minimum 24 godziny przed wyznaczoną datą. To jest związane z tym, że jeśli ktoś odwoła, przełoży sesję 24 godziny wcześniej, ja mogę z tym terminem coś zrobić, a później już niekoniecznie, więc ten czas i tak przepada, więc on i tak jest zarezerwowany dla mojego pacjenta. I też podkreślam, że nie robią tego wszyscy terapeuci, ale ja to robię, bo uważam, że to jest fair, żeby umowa była dwustronna, że jeśli mi się zdarzy też z jakichkolwiek powodów przełożyć tą sesję w czasie krótszym niż 24 godziny, to też zobowiązuję się przeprowadzić sesję kolejną za darmo. Więc chcę, żeby tutaj pacjent nie miał poczucia niesprawiedliwości, ale to jest dla mnie ważna zasada i jej przestrzegam. Tak? Czyli nawet jeśli pacjent do mnie przyjdzie i powie, ale pani Sylwio, byłem w korku i dlatego nie zdążyłem, wydarzył się wypadek, tak? Ja rozumiem tę sytuację, ale też oczekuję, że pacjent zrozumie, że to też jest moja praca, że której ja się przygotowuję, poświęcam czas, organizuję i po prostu takie są zasady i chciałabym ich przestrzegać. I sobie to omawiamy, jeśli to budzi jakieś wątpliwości w pacjencie, to też proszę, żeby o tym powiedział i bardzo dbam o to, żeby to wszystko było między nami takie transparentne. Mówię o tym, mówię też o tym, że sesje trwają 50 minut, ustalamy, jak często się będziemy spotykać. Rozmawiamy o tym, w jaki sposób umawiać się na lekcje. <laughs> Żadne lekcje, przepraszam. <laughs> To jakaś freudowska pomyłka, tak? Nie, na psychoterapię. Oraz rozmawiamy o formie pracy, tak? I tutaj znowu ja mówię, jak ja prowadzę terapię, że czasem może być tak, że zadam pracę domową, o, to chyba dlatego powiedziałam te lekcje. Chociaż te prace domowe to nie są takie jak w szkole, tylko czasami to są to jakieś sugestie związane z przemyśleniem tego, o czym rozmawialiśmy na sesji, z obserwacją, albo też niektórych proszę o to prowadzenie tak zwanego dzienniczku uczuć, ale to jest taki dzienniczek, bym powiedziała bardziej pamiętnik, do którego nikt poza pacjentem nie ma wglądu i tam mówię, żeby zapisywać sobie różne rzeczy, które się dzieją pomiędzy sesjami, bo wiecie, psychoterapia to nie jest tylko to, co się dzieje na sesji, to jest tak naprawdę proces, który zaczyna się i trwa również pomiędzy sesjami i pomiędzy sesjami dzieje się bardzo dużo rzeczy, a wiadomo, że wy wychodzicie z tej sesji, no i wracacie do swojego życia, do dzieci, do męża, do, nie wiem, kochanka, do gdziekolwiek, tak, wracacie i zapominacie o mnie. I ja wtedy mówię, słuchaj, jak masz taki zeszyt i coś się takiego dzieje i pomyślisz sobie, że to jest ważne, żeby mi o tym powiedzieć, a wiesz, że za tydzień zapomnisz, to zapisz sobie nawet jedno słowo i wtedy pamiętasz. I moim pacjentom to pasuje. Oni często przychodzą z takim zeszycikiem albo po prostu z telefonem, tak? I tam otwierają notatki i mówią, no właśnie, bo wiesz co, w środę się, Sylwia, wydarzyła taka ważna rzecz. I to im faktycznie pomaga sobie porządkować, usystematyzować pewne rzeczy, więc o tym również mówię. Mówię też troszeczkę o tym, jaka jest moja rola w pracy, jak ja się zachowuję podczas sesji, czego się mogą spodziewać po mnie. I mówię w związku z tym o moich oczekiwaniach względem ich pracy. Ja dzisiaj o swojej roli nie opowiem, ponieważ myślę, że to jest na tyle ciekawy temat, że oddzielny podcast na ten temat nagramy, ale powiem Wam na przykład o co ja proszę moich pacjentów. Proszę ich o szczerość. Szczerość, która polega między innymi też na tym, że szczerze na siebie reagujemy. Co to znaczy? To znaczy, że wysłuchaj, jak się wkurzysz na mnie, zezłościsz, poczujesz smutek, jakąś niezgodę na to, co ja robię, to powiedz mi o tym. I wszyscy na początku, to jest w ogóle bardzo ciekawe, wszyscy na początku mówią, nie no oczywiście, w ogóle wszystkim się mega podoba ten pomysł. No i jak już przychodzi taka sytuacja, no to wtedy jest, no wiesz Sylwia, bo ale nie obrazisz się na mnie, nie? I oczywiście widać ten lęk, tą trudność. I ja wtedy zachęcam i ja mówię, słuchaj, ja sobie z tym poradzę, tak? Powiedz, o co chodzi. I to też jest ważne, ta szczerość jest ważna z dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa dotyczy tego, że po pierwsze, tak jak mówiłam, ta relacja między nami jest bardzo ważna, żebyśmy się czuli bezpiecznie ze sobą, to musimy rozmawiać o tym, co się dzieje między nami na sesjach. Więc to nas zbliża, wbrew pozorom, a nie oddala, bo też ja wtedy mogę usłyszeć, tak? Czasami zwracacie mi uwagę naprawdę na bardzo ważne rzeczy, z którymi ja nie mogę nie mieć kontaktu, a jestem tylko człowiekiem, więc to jest dla mnie też duża wskazówka. Ale też druga rzecz, ja mówię moim pacjentom, słuchajcie, tak naprawdę te sesje terapeutyczne służą temu, że jak wyjdziecie z tego gabinetu, to poza tym gabinetem ma się wam żyć lepiej, cokolwiek to dla was oznacza. Więc jeśli tutaj będziecie asertywni, postawicie mi granice, o mnie się nie martwcie, ja sobie jakoś z tym poradzę, to będzie wam prościej powiedzieć, zwrócić taką uwagę komuś z zewnątrz, więc to też wszystko ma znaczenie. Więc opowiadamy sobie o takich wszystkich aspektach pracy. Tutaj ja też zachęcam, że może są jakieś rzeczy, które pacjent chciałby wpisać w ten kontrakt. I to jest kontrakt, którego staramy się trzymać. Czasami zdarza się, że w trakcie pracy dochodzimy do pewnych wniosków i coś tam zmieniamy w tym kontrakcie, ale to się robi rzadko. Muszę powiedzieć, że to się rzadko mi zdarza.
No dobrze, no i też te pierwsze sesje polegają na tym, że bardzo wielu terapeutów zaczyna zbierać wywiad. No bo my was nie znamy, prawda? Przychodzicie i my widzimy osobę, no ale jeszcze nie znamy waszej historii i niektórzy zaczynają wtedy przeprowadzać wywiad, czyli pytać o tak naprawdę historię życia. Ja pracuję trochę inaczej, to znaczy ja przeprowadzam ten wywiad w zależności od potrzeb. Bardziej, jak mówiłam, ja podążam za moim klientem, jestem towarzyszem w tej drodze terapeutycznej, więc rzadko robię tak, że od początku pytam o konkretne rzeczy. Bardziej, czy częściej wygląda to tak, że jak rozmawiamy na dany temat i faktycznie czuję, że jest jakaś przestrzeń, której ja nie znam, to mówię, okej, to jest dobry moment, żebyś powiedziała mi o swoim dzieciństwie na przykład i o tym, i o tym, tak? Albo porozmawiajmy teraz o relacji z mamą, z tatą. Więc ja z reguły staram się wplątać to jakoś w sesję i to tak naturalnie wygląda. Jednak to, co robię faktycznie na tych pierwszych sesjach, ale to się też może zdarzyć później, to stawiam diagnozę. Ale, i to jest taki naprawdę wykrzyknik, za chwilę wam powiem o tej diagnozie, bo ja w ogóle nie lubię tego słowa strasznie. I bo człowiek to coś więcej niż tylko diagnoza, nie wiem, zaburzeń lękowych, depresji czy osobowości. Więc ja ją stawiam, ale później ją tłumaczę. Więc stawiam diagnozę, kiedy uważam, że na przykład zauważam, że są objawy depresji, to często na tych pierwszych sesjach robię testy diagnostyczne, na przykład test Becka, czyli to jest test, który bada objawy depresji. Oczywiście wszystkie moje narzędzia, które wprowadzam, testy są za zgodą mojego pacjenta. Są za zgodą waszą. Jeśli wy się nie zgodzicie na test, to ja nie mam prawa go wykonywać. To też chcę, żebyście wiedzieli, że terapeuta wszystko, co robi na sesji, musi praktycznie was o to spytać. Tak? Nie może robić nic bez waszej zgody. Ale tak, na pierwszych sesjach zdarza mi się wprowadzać testy i wtedy oczywiście informuję i z reguły ten test sprawdzam od razu na sesji i daję informację zwrotną, ale to dotyczy najczęściej zaburzeń nastroju. I tu się chcę zatrzymać, bo muszę mieć pewność, że mnie dobrze rozumiecie. Dla mnie człowiek to coś więcej niż diagnoza i bardzo często zdarza mi się, że ktoś do mnie przychodzi i mówi, no wiesz, bo ja to jestem samobójcą. Wielokrotnie, już wielokrotnie chciałem popełnić samobójstwo. Albo ja to jestem taki, wiesz, ja to jestem borderline. Albo ja to jestem chory psychicznie i tak dalej. I mi jest wtedy bardzo przykro, że niektórzy z was tak o sobie mówią i ja wtedy zatrzymuję się nad tym i mówię, a co to dla ciebie znaczy? Czym to się objawia w twoim życiu, że mówisz o sobie, że jesteś samobójcą? Bo wiesz, bo dla mnie jesteś na przykład Maćkiem, Rafałem, tak kimkolwiek, który miał w życiu na przykład dwie próby samobójcze.
I wiecie, i z reguły to jest taki ważny moment, który jest bardzo poruszający i dla pacjenta, i dla mnie, więc ja nie lubię etykietek, bo niestety mamy taką tendencję, że za bardzo się z nimi utożsamiamy i to jest dla mnie też z moich doświadczeń wynika, że to jest takie źródło cierpienia wielu pacjentów, więc ja stawiam diagnozę, ale wtedy, kiedy jest to niezbędne i kiedy ma naprawdę służyć pacjentowi. Na przykład w momencie, kiedy widzę, że nastrój jest obniżony i możemy mieć do czynienia z depresją, a jak mamy do czynienia z depresją, a jest to choroba, którą się leczy dwutorowo, psychoterapeutycznie i farmakologicznie, wtedy niezbędne jest, żeby zdecydować, czy nie trzeba wysłać pacjenta na konsultację do psychiatry. Więc oprócz pracy psychoterapeutycznej ważne jest, żeby mieć świadomość tego, co się dzieje z pacjentem, żeby reagować w sposób adekwatny do jego problemów, potrzeb. No dobrze. Myślę, czy coś się jeszcze dzieje na pierwszej sesji. No dzieje się zdecydowanie dużo różnych rzeczy. Czasami pierwsza sesja <laughs> wygląda jak już 10. z kolei, ale to są takie chyba główne aspekty. Tak tutaj ustalamy pewne rzeczy. Ja zawsze mówię, że te pierwsze sesje to są bardziej konsultacje, że one jeszcze nie są taką typową pracą psychoterapeutyczną. No dobra. Teraz takie pytanie, które ja wielokrotnie słyszałam w swoim życiu. Czym się w związku z tym różni rozmowa z przyjaciółką od psychoterapii? Słuchajcie, i tutaj dam wam przykład. Mam nadzieję, że nie odbierzecie go źle. Posłuchajcie, jeśli przyjdzie do mnie przyjaciółka i powie do mnie tak: słuchaj Sylwia, mój mąż mnie zdradza, to moja reakcja jako reakcja przyjaciółki, i teraz będę i tak bardzo powściągliwa w słowach, byłaby taka: a to palant. Myślę, że w realu bym powiedziała inaczej. Jak on mógł? Chodź na obiad, chociaż w realu bym powiedziała pewnie chodź na co innego. I to była reakcja przyjaciółki. Tak bym zareagowała, tak? I pewnie jeszcze bardziej intensywnie. Kiedy przyszedłby do mnie pacjent, pacjentka i powiedziała do mnie: wiesz Sylwia, mój mąż mnie zdradza, to wtedy bym odpowiedziała: to musi być dla ciebie bardzo trudne doświadczenie. Opowiedz mi o tym. I tym się właśnie różni współczucie od empatii. I są to dwie różne perspektywy. I to jest pierwsza rzecz, to po pierwsze tym się różni. A druga rzecz jest taka, że ramy psychoterapii przyjaźni są zupełnie inne. To znaczy ja od przyjaciółki też czegoś oczekuję. Oczywiście nie w sytuacji, kiedy mówi, że jej mąż ją zdradza, wtedy zdecydowanie ja jestem dla niej 100%, ale to jest taka, można powiedzieć, obopólna, nie wiem, współpraca, taka relacja, to znaczy ona mi coś daje, ja jej, jest wymiana.
Ale tutaj, a na psychoterapii ja jestem dla mojego klienta. On nie musi się mną zajmować, tak? Ja jestem człowiekiem, który daje mu feedback, ja jestem obecna, ja jestem aktywna, to jest moja praca i on nie musi się mną zajmować, tak? To jest też bardzo istotne. Więc tutaj przechodzimy zaraz, no Boże, przechodzimy do kolejnego pytania, które jest trochę z tym połączone, bo wtedy słyszę, no właśnie, no tak jest, jak mówisz, więc jesteś miła i taka wyrozumiała tylko dlatego, że ci płacę. A ja wtedy odpowiadam, że nie. Teraz pierwsza rzecz jest taka, że tak jak wy możecie sobie, każdy z was wybrać psychoterapeutę, tak ja również mogę zdecydować, czy chcę z kimś pracować, czy nie. I jeśli ja czuję się z jakichkolwiek powodów niekomfortowo z moim pacjentem, to też mam prawo do tego, żeby nie podejmować się psychoterapii. I miałam takie sytuacje, na przykład nie jestem w stanie pracować z osobami, które... Ale tak, miałam takie doświadczenie. Odmówiłam pracy mężczyźnie, który powiedział, że ma taki problem, że po prostu był pedofilem, tak? I ja nie byłam w stanie jakby nad tym się pochylić, jakby nie znalazłam sobie przestrzeni na to, tak? To nie znaczy, że z kimś, kto ma taki problem, się nie pracuje, ale ja nie byłam w stanie, tak? Więc jeśli ja nie czuję też chemii w pewnym sensie do mojego pacjenta, to ja też nie podejmuję się takiej pracy, ponieważ to, co jest, uważam, dużą wartością, ja jestem terapeutą humanistycznym, ja pracuję całą sobą, to jest to, że jestem autentyczna. Szczerość u mnie, w moim przypadku, to jest to, że jestem autentyczna, akceptująca i empatyczna. I tego się nie da zagrać, <laughs> że tak powiem. Więc kiedy ja się cieszę razem z moim pacjentem i też w pewnym sensie przywiązuję się do niego, tak? I po prostu osoba, która do mnie przychodzi, jest dla mnie ważna. I to nie jest wymuszone. Ale tak, z drugiej strony płacisz mi za to, bo to jest usługa, za którą pacjent płaci, ponieważ to jest moja praca. Ja ci oferuję moją wiedzę, moje doświadczenie, moją uważność, tego, czego się uczyłam przez wiele, wiele lat, mój czas, tak? No i ty za to płacisz. I to jest ta, można powiedzieć, wymiana, która między nami zachodzi. No dobrze, no to jak jesteśmy przy tej pierwszej sesji, tutaj też często pada takie pytanie, to jak rozmawiać z terapeutą? Jak ja mam mówić o tych pytaniach? To bardzo krótko odpowiem. Walić prosto z mostu. Po prostu wprost mówić, tak? To, co czujecie, to w ogóle poczujcie się, jakbyście rozmawiali z osobą, która nie was nie oceni, która przyjmie to, co powiecie. I ta szczerość jest tutaj naprawdę bardzo ważna. Terapeuta naprawdę umie przyjmować różne informacje, a jak nie wiecie, bo czasami zdarza się tak, że wy po prostu nie potraficie nawet wprost nazwać, z czym przychodzicie, no to opowiedzcie, co się wydarzyło, możecie to opisać, a terapeuta już będzie wiedział, w jaki sposób poprowadzić tą rozmowę, o co dopytać, żeby tak naprawdę dowiedzieć się, co was tu sprowadza, więc mówcie wprost, nie bójcie się, terapeuta to tylko człowiek i tyle. No dobrze. Kolejny taki ważny, myślę, aspekt to jest, co leczy w psychoterapii. Czynniki takie leczące w psychoterapii, czyli co leczy, czyli inaczej można powiedzieć, co w niej działa, tak? Dlaczego terapia w ogóle jest skuteczna? No a jest, mamy na to badania. To rzecz, o której już mówiłam. Relacja, czyli ta więź, którą budujemy z terapeutą, ta bliska, ciepła, bezpieczna więź, relacja, która czasami dla niektórych z Was jest pierwszą relacją taką w życiu, kiedy Wy się czujecie nieoceniani, która daje Wam przestrzeń na to, żeby być sobą, takim prawdziwym, bez tej maski. Ta relacja też daje Wam możliwość zobaczenia siebie, bycia odzwierciedlonym. Macie dzięki tej relacji tak dużo uważności, że zaczynacie poznawać siebie głębiej, tak bym powiedziała, i dzięki tej bliskiej relacji możecie odkrywać też mechanizmy, zaczynać odkrywać, ale też rozumieć mechanizmy, które was zachodzą, czyli różnego rodzaju emocje oraz przekonania, które oczywiście budowały się w was przez lata, ale dzięki temu, że czujecie się bezpiecznie, pogłębiacie świadomość tych wszystkich mechanizmów i zaczyna się was budować przestrzeń na to, żeby uczyć się nowych. Tak więc ta relacja właśnie, ta bezpieczna relacja jest kluczowa i niezbędna do tej zmiany i ona dlatego jest tak bardzo ważna. I druga rzecz, która również ma znaczenie, to jest systematyczność spotkań, ta regularność, że no, żeby to się wszystko zadziało, potrzebne są spotkania regularne, potrzebna jest pewna ilość tych spotkań, zwłaszcza na początku pracy, bo faktycznie tak jest, że po jakimś czasie tych spotkań może być mniej, to znaczy ja się mogę przez, nie wiem, pół roku spotykać raz w tygodniu albo przez parę miesięcy, a później możemy co 2 tygodnie, a pod koniec jest tak, że nawet raz w miesiącu się spotykamy i tak stopniowo, stopniowo się oddalamy, można powiedzieć, od siebie, chociaż wciąż na sesjach jesteśmy bardzo blisko i nawet czasami bliżej niż na początku naszej współpracy, no ale ta regularność, systematyczność ma znaczenie. No dobra. Kiedy potrzebna jest współpraca z psychiatrą? No to o to się nie musicie martwić, to już psychoterapeuta powinien mieć taką wiedzę i on powinien tutaj być czujny i jeśli zauważy taką potrzebę, to od niej wprost powiedzieć i polecić Wam kontakt z psychiatrą. I kiedy? Gdy problem potrzebuje wsparcia farmakologicznego. Tak, to tak można najłatwiej odpowiedzieć. No i wtedy jest istotna faktycznie współpraca. Czy mogę ja odmówić na przykład prowadzenia terapii? To o tym już mówiłam, tak mogę i Wy też w każdym momencie możecie przerwać, zmienić terapeutę, ale możecie przerwać i za jakiś czas wrócić na terapię. Każda możliwość jest okej.
Dobrze, no to koniec terapii. Kiedy jest koniec terapii? Kiedy powinien być koniec terapii? No to odpowiem Wam, to zależy. Pewnie wielu z Was teraz się uśmiecha, bo my psychologowie lubimy tak odpowiadać, ale to naprawdę zależy od Was. To jest bardzo subiektywne odczucie pacjenta. Kiedy pacjent czuje, że jakby jest w tym miejscu, w którym chciał być, osiągnął zmianę, no to najczęściej kończy. A czasami tak jest, że nawet nie czuje, że osiągnął tą zmianę, ale na ten moment już mu wystarczy, to wtedy też może zakończyć terapię albo przynajmniej ją zawiesić na jakiś czas. I to jest okej, więc to, kiedy koniec terapii, to jest bardzo indywidualna kwestia i za każdym razem zależy ona od pacjenta. No właśnie, i to bywa bardzo, bardzo, bardzo różnie i to jest z reguły pytanie, które zadajecie mi na początku, ale później z czasem trwania psychoterapii sami już wiecie, że i jesteście naprawdę o tym przekonani, jak mówicie koniec, albo ja mówię, może koniec, a mówicie nie, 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 jeszcze pani Sylwio, nad tym nie popracowaliśmy, więc to zależy. Czy można jednocześnie być w paru terapiach? To ja Wam powiem, no nie, bo niektórzy zapytali, kiedyś taki pacjent był u mnie i powiedział, bo z panią bo popracował nad tym, a może z tamtym psychoterapeutą nad czymś innym, byłoby tak szybciej. Ja mówię, no nie, to tak nie działa. Zresztą to było <laughs> zbyt skomplikowane. Więc jedna terapia jest wystarczająco wymagającym, obciążającym procesem, więc nie, chociaż czasami łączymy. I to są sytuacje, w których na przykład łączymy psychoterapię par albo rodziny z terapią indywidualną, ale to też z reguły nie dzieje się na samym początku. Więc jak zaczynamy terapię, jednocześnie widzimy, że mamy konflikt z partnerem i chcielibyśmy skorzystać z terapii par, to oczywiście terapeuta tutaj stawia diagnozę i jest w stanie zarządzać tymi procesami, ale najczęściej jest tak, że na początku procesu terapeutycznego potrzebujemy być sami i dopiero jak będziemy już na jakimś etapie, będziemy mieli pewien wgląd w siebie, pewną świadomość swoich mechanizmów, emocji, myśli, przekonań i tak dalej, wtedy wy sami zresztą czujecie, czy jesteście na sile być już w jakimś procesie, ale to zawsze jest proces związany z partnerem, z rodziną i te terapie, te rodzinne bądź małżeńskie, one są zdecydowanie już rzadziej. One się nie odbywają raz w tygodniu, odbywają się raz na 2 tygodnie albo raz nawet w miesiącu. Więc tak to wygląda. Czy może się pogorszyć stan psychiczny w trakcie psychoterapii albo po? Tak. Wręcz powiem, często tak bywa. Poszerzenie świadomości siebie, czyli co to znaczy? Czyli zaglądanie tam, gdzie bardzo, bardzo boli, wiąże się z konfrontacją z lękiem, z bólem, z gniewem, ze złością, ze smutkiem, ze wstydem.
Z tymi najtrudniejszymi emocjami, dlatego z reguły je tłumimy albo w ogóle odcinamy się od nich, wypieramy, więc konfrontacja z tym no, jest bardzo trudna, no, ale z drugiej strony zmierzenie się z tym, chociaż bolesne, no, bywa również niezwykle leczące i wspierające i jest to jakby warunek konieczny do zmiany, więc tak, to się dzieje, ale też terapeuta jest po to, żeby wspierać w takich momentach i co ciekawe, potem jest ulga, naprawdę. Więc nie powiem, nie ma się czego bać, ale warto zaryzykować. Tak, chciałam jeszcze Wam powiedzieć na koniec ważną rzecz, że psychoterapia nie leczy chorób somatycznych. To jest ważne. Psychoterapia może je wspierać w leczeniu, bo tak jak wiemy, choroby, zwłaszcza choroby psychosomatyczne, często są, ich podłożem są zaburzenia lękowe, odczuwanie stresu, często przewlekłego, tak, bo wtedy się uwalniają hormony typu kortyzol, adrenalina i noradrenalina, więc jak najbardziej to, jak się czujemy, ma wpływ często na rozwój chorób psychosomatycznych, ale warto tu powiedzieć, że tutaj często jest konieczne jest leczenie farmakologiczne, aby pacjent odzyskał też no, taką ogólną sprawność, więc chciałam podkreślić, że psychoterapia nie leczy chorób somatycznych. I tym oto <laughs> sposobem <laughs> myślę, że mogę zakończyć temat takich podstawowych pytań dotyczących psychoterapii. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam.